Nadzór bankowy poszedł na tak zwany kompromis i frankowiczom zaproponował, że jeśli frank pójdzie powyżej pięciu złotych do góry, to będzie dopłacać, a jak poniżej trzech złotych, to przewalutują po trzy złote franka. Albo że jeśli ktoś kupił dom poniżej stu metrów, jest przewlekle chory, no to wtedy będzie bank dopłacał. To jest drwina z inteligencji naszej i to drwina kabaretowa, bo po pierwsze, kto, kto buduje dom poniżej stu metrów? Po drugie, co znaczy przewlekle chory? Po trzecie, a co będzie, jak będzie frank po cztery dziewięćdziesiąt pięć cały czas? I ludzie idą, mówiąc trywialnie, na sznurek. Nie dadzą za cholerę rady wyjść z tego. To jest oczywiście granda, bo to zdarzyło się, że pierwszy raz chyba w dziejach państwo stoi po stronie korporacji, a nie swoich obywateli. To jest siedemset tysięcy ludzi, na których banki założyły pułapkę. To była celowa gra banków i te banki powinny stanąć pod prokuratorem, zapłacić horrendalne odszkodowania państwu i tych ludzi przeprosić i przewalutować. To jest proste. Tam nic nie trzyma się kupy. Można bardzo łatwo udowodnić, że banki prowadziły politykę przestępczą, a państwo tego nie robi. Stoi po stronie korporacji, mówiąc nam, że gdyby przewalutowały te banki, to by popadały polskie banki. Po pierwsze, jakie polskie banki? Polskich banków praktycznie nie ma. dziewięćdziesiąt ponad pięć procent bankowości jest po stronie obcych korporacji. E, więc o czym my tu mówimy? Po dwa, straszenie, że się przewrócą te banki. A to niech się przewracają, skoro są przestępcami. Dlaczego polski nadzór bankowy nie dopuścił do polskiego rynku banki konkurencyjne z Rosji, jak e, Cyberbank, który chciał kupić Alior, czy banki chińskie, które by stworzyły konkurencję i przestały, przestałoby być może to lichwiarstwo tutaj kwitnąć. Niestety polskiego, polskiego rządu nie stać na to, żeby prokurat, pod prokuratora dać te banki, tylko próbuje negocjować jak, e, i dwa miliony, bo mówimy o dwóch milionach ludzi, e, konsumentów, naszych rodzin, po prostu stawiając pod ścianą. To jest siedemset tysięcy ludzi, a tak naprawdę to jest dwa miliona, bo to są rodziny, które budowały domy. To jest dwa miliony konsumentów. Ci ludzie zamiast wydać na konsumpcję, czyli na zakup towarów, teraz będą musiały w zębach nosić odsetki do banków i, i, i lichwiarskie, powiedzmy z tego, i przestępcze. To jest niespotykane. To będzie rzutować na dalszy rozwój gospodarki siłą rzeczy, bo jeśli siedemset tysięcy ludzi nie kupi nic, bo musi jakoś wyjść, to jest jedna uwaga. Druga uwaga. Dotyczyło to jakimś dziwnym trafem tylko terenów zachodnich. Yy, trzecia sprawa, która Jest istotna, komornicy zabierają teraz te domy, które idą za bezcen. I myślicie Państwo, że ci ludzie, jak kom-, komornik zabierze dom, to są wolni? Nie! Jeśli willa jest warta za pięćset tysięcy, a kredyt był powiedzmy sześćset, komornik sprzeda za trzysta tysięcy, to jeszcze ten biedny człowiek będzie musiał trzysta tysięcy spłacać bankowi. To jest karygodne, do czego dopuszcza własne państwo i jak nie chroni obywateli. Po co my wybieramy w takim razie te ekipy elity? W Chinach, i teraz przechodzimy do Chin, jest to niemożliwe. W Chinach są banki chińskie. Nie dopuszczono lichwiarskich korporacji, bo doskonale Chińczycy wiedzieli, do czego to doprowadzi. Już wiadomo było, jak w dwa tysiące siódmym roku w Tajlandii te banki zrobiły taką wielką bańkę i Tajlandię wywaliły w powietrze. Pamiętamy, jak chyba w dwa tysiące dziewiątym Filipiny, e, poszły to, w to, w to samo bagno przez te banki lichwiarskie. Wszędzie, gdzie są te banki, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że, bank, że państwo będzie w dużych tarapatach. Niestety, jakimś dziwnym trafem nasze elity rządzące tego nie wiedzą. W Chinach dopuszczono w tej chwili tylko H S B C, brytyjsko-hongkoński bank, który, który jest tam w jakiejś mierze, nie wiem jakie on ma tam prawa, ale rzeczywiście istnieje. Natomiast większość banków są to banki, banki chińskie i te chińskie banki stoją za chińskimi przedsiębiorcami. To jest bardzo istotne. One wspomagają Chiny. Oprócz tego, że płacą podatki, trzymają na kontach olbrzymie pieniądze, to jeszcze udzielają kredytów dla przedsiębiorstw. A do kogóż teraz mają się udać na przykład Polacy? I to mówimy, dochodzimy do sedna sytuacji.